Witam, witam serdecznie. Tutaj mamy niebronioną figurę, którą może zaatakować pion, goniec i skoczek. Czyli motywem kombinacji jest niebroniona figura. No i trzeba zrobić podwójne uderzenie. Podwójne uderzenie akurat jest łatwe. Jeżeli hetman pójdzie tu, uderzy tu i tu. Czyli motywem jest niebroniona figura, a ideą kombinacji, czyli tematem, jest podwójne uderzenie. Tu chcę zwrócić uwagę. Motywy. Coś nieruchomego w pozycji, ustawienie specyficzne figur, które nam mówi, że może być kombinacja, a idea, temat kombinacji, czyli podwójne uderzenie. To nie jest żaden rożen, bo rożen tak nie działa, ani widelec, tylko podwójne uderzenie, o, to jest idea, temat kombinacji. Jeżeli ktoś mówi inaczej, ma deficyt zmysłu kombinacyjnego, poprawcie go, niech się poprawi. Dziękuję za uwagę.